Arachnofobia, czyli paniczny i nieuzasadniony strach przed pająkami, to według wielu źródeł najczęściej uprzykrzająca ludziom życie fobia. Może mieć ona podłoże genetyczne, gdyż historycznie strach przed jadowitymi pająkami miał sens. Może ona jednak wykształcić się także przez złe doświadczenia, na przykład obserwowanie panicznych reakcji innych ludzi na pająki. Osoby cierpiące na arachnofobię twierdzą, że jedną z cech pająków, która czyni je przerażającymi, jest osiem długich odnóży. Pająki wyglądają podobnie z każdej strony i nie zawsze można być pewnym, gdzie jest ich przód i w którą stronę podążą. W dodatku tak długie odnóża pozwalają na bardzo szybkie poruszanie się. Równie niepokojące są oczy, których może być nawet cztery pary, a także fakt, że większe pająki są kosmate, co brzydzi wielu ludzi. Na arachnofobię cierpi około cztery procent populacji, a fakt, że są na świecie miejsca, gdzie występuje ona rzadziej, jak na przykład w Kambodży, gdzie pająki są składnikiem tradycyjnych potraw, sugeruje, że kultura, w której się wychowujemy i sposób postrzegania w niej pająków ma wpływ na obecność lub brak arachnofobii. Ofidofobia to strach przed wężami. Może mieć podobne podłoża co arachnofobia, gdyż także dotyczy potencjalnie niebezpiecznych stworzeń. Osoby cierpiące na to zaburzenie przeraża szybkość, z jaką poruszają się węże, a także to, że nie potrzebują do tego nóg, co czyni ich ruchy trudne do przewidzenia. Nie pomaga też fakt, że jad węży może bardzo szybko czynić spustoszenie w organizmie człowieka, a przecież potencjalne kontakty z wężami zachodzą zwykle w miejscach odległych od miast i szpitali. Osoby o silnej ofidiofobii będą unikały regionów znanych z obecności węży, a nawet łąk i lasów w ogóle, prawdopodobnie zakładając wysokie, grube obuwie, jeśli już będą zmuszone zbliżyć się do takich miejsc. Akrofobia to inaczej lęk wysokości. Jako ludzie jesteśmy naturalnie wyposażeni w strach przed niebezpiecznymi wysokościami, więc większość z nas będzie czuła się co najmniej nieswojo, stojąc na skraju dwudziestopiętrowego budynku. Jednakże osoby dotknięte tą fobią czują strach nawet w sytuacji, gdy wysokość jest niewielka lub pomimo dużej wysokości ryzyko upadku jest minimalne, na przykład od niebezpieczeństwa oddziela je mocna szyba albo solidna, wysoka barierka. Osoby z akrofobią mają dużo mniejszą tolerancję na wysokość w porównaniu z innymi ludźmi. Dla niektórych problemem może być nawet wejście na krzesło. Paradoksalnie to objawy wywołane przez lęk wysokości stawiają takie osoby w niebezpiecznych sytuacjach. Uginające się ze strachu nogi mogą łatwiej doprowadzić do upadku z wysokości, już nie mówiąc o potencjalnym omdleniu. Awiofobia, czyli paniczny strach przed lataniem. Cierpiący na awiofobię będą unikali podróży samolotem za wszelką cenę, nawet jeśli alternatywy wiążą się z ogromnymi niedogodnościami. Osoby, które pomimo tej fobii decydują się jednak na lot, najgorzej reagują na moment startu i lądowania, a także oczywiście na turbulencje. Niektórzy próbują radzić sobie ze strachem, przyjmując alkohol, jednak zdecydowanie lepszymi pomysłami są terapia ekspozycyjna i leki. Kynofobia, czyli inaczej dogofobia, lęk przed psami. To jedno z tych zaburzeń, które są niezrozumiałe dla ogółu społeczeństwa, przez co mogą wiązać się ze wstydem i być ukrywane, dlatego ciężko też stworzyć szacunki co do częstotliwości jego występowania. Należy pamiętać, że nie jest to fobia bezpodstawna. Psy to zwierzęta i mimo ich udomowienia nie zawsze można przewidzieć ich zachowanie, a ataki psów na ludzi nadal się zdarzają. W dodatku niektórzy miłośnicy psów nie rozumieją strachu przed nimi i puszczają je wolno bez smyczy i kagańca, nawet gdy są świadomi, że zwierzę nie jest im w pełni posłuszne.
Takie przejawy nieporozumienia i nieodpowiedzialności tylko potęgują stres ludzi cierpiących na kynofobię, przez co mogą unikać parków, lasów i innych miejsc, w których łatwo napotkać psy. Trypanofobia. Jest to zaburzenie dosyć złożone i może objawiać się na wiele sposobów. W większości przypadków jest to po prostu strach przed igłami i procedurami medycznymi, w których używa się igieł, jednak u niektórych osób paraliżujący strach pojawia się przy kontakcie ze wszystkim, co związane z medycyną, krwią, aparaturą medyczną czy zapachem szpitala. Niektórzy mogą mieć nawet trudność w podjęciu decyzji o operacji ratującej życie, gdy mają świadomość, że wymaga to użycia wkłuć dożylnych i skalpeli. W swoim silniejszym wariancie fobia ta bardzo utrudnia życie, gdyż każda wizyta u lekarza czy w pobliżu szpitala będzie wiązała się ze stresem. Fobia ta jest kuzynką aichmofobii, czyli strachu przed ostrymi przedmiotami. Jest także powiązana z lękiem przed krwią, czyli hemofobią. Mizofobia, inaczej germofobia, to strach przed zarazkami i chorobami zakaźnymi. Osoby o tym zaburzeniu często używają maseczek jednorazowych i płynów dezynfekujących, unikają osób chorych i starają się jak najmniej dotykać tego, czego dotykają inni ludzie, na przykład poręczy czy przycisków w windzie. Mizofobia często wiąże się wręcz z kompulsywnym nawykiem mycia rąk, nawet sześćdziesiąt razy dziennie. Fobia ta z zewnątrz może wyglądać jak zamiłowanie do czystości, a więc nie wydaje się to niczym szczególnie złym, jednak niektóre jej konsekwencje mogą być dotkliwe. Dla osób z mizofobią przebywanie w przestrzeniach publicznych jest stresujące, a w okresach grypowych czy sytuacjach epidemicznych zdarza im się w ogóle nie wychodzić z domu. Ponadto takie osoby mogą być postrzegane jako dziwacy, a przez życie w sterylnym środowisku ich dzieci mogą mieć upośledzoną odporność. Brontofobia, inaczej astrafobia, to irracjonalny lęk przed burzami. Oczywiście burze są zjawiskiem niosącym potencjalne zagrożenia, ale o ile zachowamy podstawowe środki ostrożności, w zasadzie nie trzeba się ich obawiać. Jednakże osoby z brontofobią w trakcie burzy doświadczają intensywnego lęku pomimo przebywania w zamkniętym, w pełni bezpiecznym pomieszczeniu. Osoby o silnej fobii mogą mieć nawyk codziennego sprawdzania prognoz pogody i kontrolowania radarów burzowych. Mogą też całkowicie odmawiać wyjścia z domu, jeśli cokolwiek wskazuje na to, że danego dnia pojawi się burza. Hydrofobia. Jak łatwo wywnioskować z nazwy, jest to strach przed wodą i potencjalną śmiercią przez utopienie. Cierpi na nią około dwa przecinek trzy procent dorosłych, a jeszcze więcej ludzi posiada jej bardziej specyficzną odmianę, talasofobię, czyli strach przed dużymi i głębokimi zbiornikami wodnymi, na przykład morzem. Fobia ta utrudnia bądź nawet uniemożliwia zdobycie umiejętności pływania, której to brak potęguje strach. Klaustrofobia. Chyba każdy słyszał o strachu przed zamkniętymi, ciasnymi pomieszczeniami. U ludzi dotkniętych klaustrofobią stres mogą powodować nawet ciasne hotelowe pokoje, wąskie korytarze czy małe auta, a z pewnością nie zobaczymy ich na wycieczce po wąskich jaskiniach, w wyjątkowo małych windach czy w hotelach kapsułowych. Głównym zagrożeniem, które takie osoby dostrzegają w ciasnych pomieszczeniach, jest możliwość utknięcia tam na zawsze, a także uduszenia się, dlatego stały dostęp świeżego powietrza jest czynnikiem, który może zmniejszyć lęk.
Agorafobia objawia się lękiem przed otwartą przestrzenią, tłumem ludzi czy nieznanymi miejscami. Jest to fobia o podobnej naturze co klaustrofobia. Oba te zaburzenia wiążą się ze strachem przed znalezieniem się w sytuacji, z której nie ma wyjścia, w środowisku, z którego mogą wynikać potencjalne zagrożenia. Osoby z agorafobią mogą unikać środków transportu publicznego, dużych zorganizowanych zgromadzeń takich jak koncerty i festiwale, a nawet sklepów. W razie kolejnych nieprzyjemnych doświadczeń osoby te mogą coraz bardziej się izolować, aż na końcu ich jedynym bezpiecznym środowiskiem zostanie ich własny pokój. Trypofobia objawia się poczuciem strachu i obrzydzenia na widok powierzchni pokrytych skupiskami otworów. Mogą to być na przykład kawałek sera, plaster miodu, gniazdo owadów, owoc granatu, ciasto drożdżowe czy drewno z otworami wygryzionymi przez szkodniki. Lęk jest często silniejszy, jeśli niedostrzegalne są dna dziur. Nie widać wtedy, co kryje ich ciemna głębia. Osoby cierpiące na trypofobię wskazują na wiele nieprzyjemnych skojarzeń, które powodują strach. Niektórym takie przedmioty kojarzą się z siedliskami pasożytów, inni mówią o skojarzeniach ze zmianami chorobowymi na skórze. Wspomina się także o podobieństwie do wzorów na ciałach niebezpiecznych zwierząt. Fobia społeczna. To zaburzenie, które objawia się unikaniem kontaktów społecznych w obawie przed wyśmianiem, odrzuceniem i negatywną oceną. Istnieje wiele czynników sprzyjających rozwinięciu tej fobii. Neurobiologiczne, na przykład zaburzenia działania układu nagrody w mózgu, środowiskowe, na przykład nadopiekuńczość rodziców, czy genetyczne. Fobia ta może się pogłębiać w razie doświadczania kolejnych nieprzyjemnych kontaktów społecznych. Osoby, które na nią cierpią, unikają inicjowania rozmów i nawiązywania kontaktu wzrokowego, niechętnie pojawiają się na spotkaniach grupowych, a także nie lubią, gdy to na nich skupiona jest uwaga otaczających ludzi. Wycofanie z życia społecznego jest dla cierpiących na fobię społeczną źródłem ogromnej samotności, a nawet depresji i uzależnień. Glossofobia to strach przed publicznymi wystąpieniami. Zaburzenie to nie jest równoznaczne z fobią społeczną, gdyż osoba cierpiąca na nie może dobrze radzić sobie w kontaktach społecznych na co dzień, a problemem staje się dopiero skupianie na sobie uwagi większej liczby osób. Jednak obie te fobie podyktowane są strachem przed ocenianiem i upokorzeniem. W dzieciństwie glossofobia może przejawiać się jako niechęć do odzywania się na lekcji, podchodzenia do tablicy oraz uczestnictwa w przedstawieniach. W dorosłości zaś taka osoba na pewno będzie unikała zawodów, które wiążą się z popularnością czy koniecznością przemawiania przed ludźmi, jak na przykład wykładowca.